Hej, hej, witajcie w nowym vlogu. Kicia! Kiciunia! Kicia! Chodź, zobacz, co mam dla ciebie? Lubisz Milkis, tak? Zobaczcie, to są... Ona tak to lubi, tak? Tylko zawsze to wylewam, więc dam ci na spodeczku, co ty na to, dobra? Tak? To są twoje ulubione, wiesz co to jest? Zawsze mi się to rozwali, brzydko otworzy. Hmm? No, brzydko pani otworzyła. Już ci otwieram, tak? Hmm? To? Lubimy? No bardzo ładnie. Ojej, no i oczywiście już się wszystko wylało, więc wleję jej to, słuchajcie, na spodeczek. Bo jedyne co to no, ona nie umie z tego wypić. Powiedz, Kiciunia, już ładnie tam zlizujesz z fotelika, tak? Żeby nie było śladów, powiedz. Kot zadbał to. Wytrzemy. Pierdoło mała, no. Zobacz, tu masz, będziesz piła? Kicia? Będziesz... O Jezu, jaka buzia brudna. Patrzcie, nie umiem pić z talerzyka? Nie umiem pić ze spodka? No już, chodź. Kiciunia, Kicia. Kicia, chodź. Kiciunia. O, tak będzie lepiej. O, patrzcie jak ładnie. Super. Bo słuchajcie, zawsze jak jej to daję w tym pojemniczku, to jest potem tak narozlewane wszędzie. A ze spodeczka będzie lepiej. Bardzo ona to lubi, naprawdę. To jest ostatnio ulubiony przysmak. Już wam wspominałam, ale pokażę wam jeszcze raz opakowanie, że podobno są jeszcze inne smaki i ona po prostu szaleje za tym. Ja jej daję jedno takie. To jakieś było po prostu, to było przy kasie, wiecie, produkt z krótką datą. I tak wzięłam na spróbowanie i muszę podjechać jeszcze i kupić. Słuchajcie, w nocy sushi troszeczkę się budziłam. Miałam kaszel od serduszka, bo tak się zmieniła pogoda i pada. No i wiecie, to u nas zawsze będzie powodować jakieś tam takie problemy w samopoczuciu pieska. Ale obudziłam się, poszłyśmy na spacerek, a słuchajcie, tak lało, tak lało, że byłyśmy na sekundę tylko na siku, ja ją wyniosłam na rączkach, a wróciłyśmy takie mokre. Dam jej lekarstwa. Chyba dzisiaj jest okej, ale taki trochę smutny piesek. Troszeczkę jest smutnym psem, bo wiecie co? <laughs> Rano chciała przyjść do mnie do sypialni, a ja się troszkę przed nią... O, kot wypił mleko i pobiegł. Chciałam się przed nią zamknąć, bo słuchajcie, wczoraj miałam... O, może tak, czekajcie. Wczoraj miałam szczepienie.
I dzisiaj nad ranem się obudziłam, myślałam, że mam grypę, tak się źle poczułam. Ale wzięłam paracetamol i przespałam się, jest okej, ale wiecie, wczoraj zamiast odpoczywać, to ja wróciłam i mówiłam wam, że po tej szczepionce się czułam, jakby mi ktoś akumulatory doładował, więc stwierdziłam, że najlepszym pomysłem będzie wysprzątanie całego mieszkania. A po szczepionce powinno się odpoczywać. No i rano to się obudziłam, naprawdę wszystko mnie bolało. No tak jakbym miała grypę. Ale tak jak mówię, wzięłam sobie tabletkę, poszłam spać, powiedziałam Tomkowi, żeby zgarnął zwierzaki, zajął się nimi, żeby mi dało się troszeczkę wyspać. No i wstałam, jest 11:30, co prawda. Ale czuję się już okej, w miarę. Po prostu dzisiaj zostanę w domu i nie będę nic robić i trochę odpocznę, bo chyba głupie to było <laughs> wczoraj. Zamiast odpoczywać po szczepionce, to się poczułam jak młody Bóg. A rano w ogóle jeszcze pisałam do Anity, bo miałam u niej dzisiaj być w drzwiach do piękna. Miałyśmy tutaj coś robić z tym i napisałam jej, że nie dam rady, bo serio czułam się tak, że nie miałam siły wstać z łóżka <laughs> przez chwilę. Teraz już jest okej, ale nie będę nigdzie wychodzić z domu. Zostanę, odpocznę. Tak. I zrobiłam sobie wielką, ale słabą kawę z dużą ilością mleka z tą kabą waniliową, którą mam tutaj przesypaną w słoik, żeby jej nie rozsypywać. Mam serek waniliowy i tak będzie wyglądać moje śniadanie. Zaraz wezmę sushi do łóżka, żeby ze mną poleżała, bo jest właśnie chyba obrażona, że się przed nią zamknęłam, ale serio potrzebowałam chwili spokoju. Głowa mnie tak bolała i w ogóle nie pamiętam, kiedy ja miałam jakąś grypę, czy kiedy byłam tak mega chora, jak ostatnio jako dziecko. A jak się obudziłam, to w ogóle <gasps> o fuck. <laughs> Ale mówię wam, to nie było, to serio, no. Wzięłam ten, serio, no. Wzięłam tabletkę i mi przeszło, ale przed chwilą myślałam, że uuu. Dobrze, także dzisiaj, słuchajcie, będzie taki bardziej lightowy dzień, tym bardziej, że właśnie sushi też mi kasła w nocy, więc nie chcę jej zostawiać samej. Zobaczcie, jak pada deszcz, uwielbiam taką pogodę. Zobaczcie, jaka jest soczysta, taka mokra, piękna ta zieleń. Ciemne chmury, ale no przepięknie to wygląda. Zobaczcie, już tu wszystko tak nam ładnie się zazieleniło. Taką na maksa soczystą tą zielenią. O, proszę bardzo, tutaj ktoś nie dopił. Ale to już zabierzemy, bo pewnie zaraz to zostanie wywalone.
I tak, słuchajcie, ja już marzę o tej kawie, więc zaraz sobie włączę coś na YouTubie i obejrzę do oglądania, do kawy i do serka, a wy witajcie w nowym vlogu. A jeszcze tutaj dolewałam wody do lewkoni, bo wczoraj je dostałam od mamy i tak pięknie pachną. I nalałam pełno wody, ale już wypiły i tak troszeczkę klapnęły, więc mam nadzieję, że zaraz tutaj pięknie wstaną. Zobaczcie, Sushi się odobraziła i bardzo chętnie dołączyła do spankolotu, tak? Do spankolotu? Kto tak sobie śpi? Nie bój się. Nie bój się, Boreczku, tak? Fajnie się śpi na kołdrze, tak? Najlepiej, powiedz. Deszczyk pada za oknem. O. Idealna pogoda do spankolotu, nie? Powiedz? Tak? Sushi? A ja sobie włączyłam. O. Taki film na Netflixie, Kobieta w oknie. Całkiem ciekawie zapowiada. Godzina 40. Akurat sobie obejrzę. I robię sobie tą maskę LEDową, bo teraz staram się ją codziennie robić, żeby właśnie sobie wyrównać ten koloryt, a poza tym powiem Wam, że jak jej używam codziennie, to naprawdę widzę efekty. No tylko trzeba być systematycznym, a powiem Wam, że nie za bardzo lubię to, że trzeba umyć buzię i nie może być żadnych produktów nałożonych na twarz, a ja bardzo tego nie lubię, bo od razu mam taką ściągniętą skórę, ale naprawdę efekty są super. To jest ta maska z dr Dennis Gross, wiecie, że już ją mam bardzo długo. A potem sobie nałożę taką grubą warstwę Liquid Gold jeszcze na moją buzię, żeby sobie dzisiaj podziałało to wszystko, jak siedzę w domu i dzisiaj będzie taki prawdziwy vlog domowy. Nie pamiętam, kiedy ostatnio taki dzień miałam, ale będzie właśnie w piżamie, na luzie, taki chill out i będę sobie odpoczywać. Co prawda później jeszcze zamierzam sobie zmontować <laughs> kilka vlogów, bo oczywiście nie byłabym sobą, gdybym chociaż chwilę nie popracowała, ale chcę się jeszcze troszeczkę zdrzemnąć, właśnie coś sobie obejrzeć, nałożyć sobie pielęgnację i taki lightowy dzień, żeby troszeczkę sobie dać odpocząć. O, no także ja, słuchajcie, leżę sobie teraz z tą maską, zrobię sobie kilka sesji, raz czerwonym światłem, raz niebieskim i potem właśnie nałożę sobie to Liquid Gold, które bardzo fajnie działa tak antytrądzikowo i na przebarwienia i na wszystkie tego typu rzeczy. Ładnie wyrównuje koloryt, więc sobie zrobię taką porządną, grubą warstwę.
Ciekawe książki, co? <laughs> Zobaczcie, sushi tu już jest gotowa <laughs> do spankolotu. Tak? Ale puszczasz takie śmierdzące bąki, że muszę im naskarżyć, że po prostu tutaj pomrzemy wszyscy. Z bólem głowy się obudzimy. No. Słuchajcie, ja wam chciałam pokazać, bo dostałam od mamy książki. I Kicia jest bardzo zainteresowana. A już wam kiedyś dawno mówiłam, że chciałabym właśnie poczytać o historii Warmii i Mazur. One są używane, ale powiem, że jakoś nie... To jest chyba taki przewodnik, ale chciałam sobie poczytać, bo to jest bardzo ciekawe. Jeszcze ich nie przeglądałam. Trochę tylko sobie... O, to jeszcze jest... A, to właśnie mama mówiła, że ona jest taka stara. Jeszcze niektóre strony są nieporozcinane. A część rzeczy sobie googlowałam, dlaczego właśnie Warmia i Mazury i że to był podział pod względem wyznania. I dlatego ta granica tak dziwnie, dziwnie biegnie. Więc chciałam sobie poczytać, bo to są w sumie bardzo ciekawe dzieje. O, ekstra. Będę musiała ją sobie nożykiem porozcinać. Tutaj co my mamy? Magiczna kraina. Warmia i Mazury. O, to jest album, ale też wiecie co, z takich książek można dużo ciekawych miejsc do odwiedzenia, ale piękne zdjęcia odnaleźć, bo ja czasami właśnie też w internecie szukając różnych rzeczy, ale piękne zdjęcie. Świt nad jeziorem Roś. Ale ładnie. Zawieszeni we mgle. Ale ładne zdjęcia, przepiękne. O. Jezioro Tałty. Także słuchajcie, ja chcę sobie to wszystko na błotnistej mazurskiej drodze. Wiemy coś o tym. Więc będę chciała sobie to wszystko poprzeglądać. To też jest bardzo ciekawa książka. Zobaczcie, folklor Warmii i Mazur. A, tu są na przykład piosenki. Aha. Aha. O, obrzędy i zwyczaje Warmii i Mazur. Ale ładnie ilustrowana. Cechy gwarowe tekstów. Obrzędy i zwyczaje doroczne. Zimagody, Wigilia Bożego Narodzenia. Uwielbiam, słuchajcie, takie rzeczy poznawać. Takie właśnie regionalizmy, tradycje, skąd to się wzięło.
Bardzo, bardzo zawsze mnie to ciekawiło i chętnie. O, wykupek wielkanocny. Czym dla Warmii jest kolędowanie rogoli w okresie godów, tym dla Mazur wykupek wielkanocny, czyli kolędowanie wielkanocne. Proszę bardzo. No, super, więc o, obiad weselny tu był. A gdzie to było? Muzyka na weselu. O, mega ciekawe. Także jestem bardzo mamie wdzięczna, że mi te książki znalazła. I jak pojedziemy na Mazury i w końcu będę miała chwilę czasu, żeby usiąść sobie rano z kawą na leżaku albo na werandzie w wiklinowym hotelu, w fotelu, to zabiorę sobie i będę sobie przeglądać. I już mam jedną książkę, którą mi wcześniej dała, ale też powiem wam, że nawet nie miałam chwili, ale przepiękny, przepiękny ten album, piękne zdjęcia, naprawdę. Nie miałam jeszcze chwili, żeby przejrzeć. A mam już kilka książek o ale ładnie. Mam taki przewodnik po Mazurach, z którego odwiedzaliśmy kilka miejsc, więc zawsze wiecie co, jakaś fajna wycieczka też. Ale pięknie, tak jak ta zima teraz była, jak były te mrozy, Boże, jak było magicznie. Uwielbiam, słuchajcie. Łabędzia para w mroźny poranek. Super, bardzo mi się to podoba. Przepiękny jest ten album. O, 2007. Więc na pewno też sobie będę zbierać różne książki. Zobaczcie, jak tu ktoś... Już w spankolocie jestem, tak? Mhm. Nie przeszkadzajcie mi. I ostatnia książka, którą tu trzymam sobie jeszcze w tej folii. Zobaczcie, jest taki przepiękny album. On jest aż taki ciężki, że naprawdę ciężko go wziąć do ręki. Taki typowy coffee table book. O. Ej, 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 no ja wiem, że ty byś, ale ty teraz zaczniesz obgryzać tą książkę. Nie, Kiciunie, nie wolno folii gryźć, wiesz? I zobaczcie, to jest historia mody od krynoliny do mini. Też jest, zobaczcie, przepięknie wydana.
Pięknie ilustrowana. Wow. Też będę chciała ją sobie poprzeglądać w wolnym czasie. Już mam jeden taki album o modzie i to też jest bardzo ciekawe. Kicia też jest zainteresowana. Także zobaczcie, wow. Przepiękna jest ta książka i naprawdę jest tak ciężka, że aż sporo waży i ciężko ją wziąć do ręki. O, proszę bardzo. Spankolot już, drużyna do Spankolotu już jest gotowa. Widzicie, a raczej słyszycie, jak sushi tam chrapie w tle. No i tak, chciałam wam powiedzieć, jak ja się czuję. Generalnie dzisiaj cały dzień przespałam, tak jak wam mówiłam wcześniej w nocy, trochę w ciągu dnia się czułam tak, jakbym miała grypę, trochę mnie bolały mięśnie, tak ręce, nogi, głowa, ale wiecie co, wzięłam sobie paracetamol, przespałam się i tak już o 17 chyba było ok. Generalnie po prostu cały dzień przespałam. Oglądałam sobie jeszcze film i tak dalej, ale generalnie spędziłam cały dzień w łóżku. Mówię, tak już o 17 już się czułam kompletnie normalnie. Jeszcze jakoś wieczorem mnie trochę bolała ręka, ale już mnie boli. Teraz jest północ i już jest ok, także spoko, nic takiego. Też, żebyście, słuchajcie, żeby komuś nie przyszło do głowy, że jak ja mówię, że się tu źle czułam po szczepionce, to nie wiem, to żeby wam przyszło do głowy się nie szczepić. Pamiętajcie, że lepiej <laughs> się chwilę czuć źle po szczepionce niż przechorować COVID. Tak, także zresztą no ja wam wcześniej już kiedyś wspominałam, że ja po wszystkim mam wszelkie możliwe skutki uboczne zawsze i tak jak innym ludziom nic nie jest, to mi zawsze coś jest po jakichś, nie wiem, zastrzykach, wszelkich procedurach medycznych i tak dalej, to ja zawsze mi się coś dzieje, także ja byłam nastawiona i tak myślałam, że będzie <laughs> dużo gorzej, a w sumie pikuś. No, tylko jeden dzień po prostu musiałam sobie przeleżeć. I tyle. Także też dlatego właśnie chciałam się zaszczepić Johnsonem jedną dawką, żeby to przechodzić raz, a nie dwa razy. No i tak, to tyle. Także naprawdę jest luzik. A co Wam chciałam jeszcze powiedzieć? Dzisiaj sobie zrobiłam, siedząc w domu, taką kurację na buzię, znaczy kurację na buzię. Pokażę Wam, co sobie nałożyłam. Już Wam chyba mówiłam o tym. Alfa, no pokaż się. To jest to Alpha-H Liquid Gold. Ja kiedyś to zamawiałam z Cult Beauty, a teraz to można kupić. Cały czas mi się ta bluzka jakoś tak marszczy. Teraz można to zamawiać normalnie w Sephorze. I to jest rewelacyjny produkt, bo to ma formę takiego toniku, ale to ma bardzo szerokie spektrum działania.
To bardzo pomaga na trądzik, na jakieś nierówności na skórze, właśnie na jakieś takie plamy, przebarwienia, nierówny koloryt skóry, tego typu rzeczy, bo mi tu po prostu jeszcze nie poschodziło po tych kwasach i już teraz sobie troszeczkę właśnie używam tego typu rzeczy. I też mi się niestety zdarzają mi się takie, to się po angielsku nazywa cystic acne. To są po prostu takie pryszcze, które są takimi cystami. I one mi się zdarzają tylko po prostu w tych dwóch miejscach i powiem Wam, że na to, jeżeli macie tego typu problemy, to to jest najlepsze. Naprawdę, jak regularnie tego używacie, to to jest rewelacyjne. To jest z kwasem glikolowym. No i to, mówię, działa. To też jest fajne dla kobiet w moim wieku, bo to działa jednocześnie i anti-aging, na starzenie się skóry, na wszelkie właśnie przebarwienia, jak i na trądzik. Także ja już od bardzo długiego czasu tego używam. Pierwszy raz tego użyłam. Pamiętam, że pierwszy raz to zamówiłam, jak jeszcze mieszkaliśmy w starym mieszkaniu, czyli ładnych kilka lat temu, jak jeszcze to było w takim brązowym, czy była inna ta buteleczka. No i dla osób, które wiedzą, jak tego używać, mają też taką skórę odporną jak ja i jeżeli chcecie sobie zrobić taką hardkorową przebudowę skóry, to możecie jeszcze na to nałożyć Luny Sunday Riley. To też kiedyś było na Cult, też zamawiałam to z Cult Beauty, a teraz to jest w Sephorze dostępne. No i to jest taki produkt na noc, on jest taki niebieski, olejek. Ma naprawdę niebieski taki kolor ciemny, jak tutaj w tej buteleczce, jak kolor tej buteleczki. I powiem Wam, że to jest produkt, który dla mnie jest o wiele lepszy od takiego typowego retinolu, ponieważ on ma bardzo mocno przebudowuje skórę. Natomiast ja nie mam po nich tego takiego jakiegoś zaczerwienienia, podrażnienia. On nie drażni mojej wrażliwej skóry, nawet w połączeniu właśnie z tym Liquid Gold, ale to już jest taki, no, dla zaprawionych w boju zestaw, mi się wydaje. I ja czasami sobie robię, więc właśnie rano zrobiłam sobie tam tą lampę, no maskę LED. Potem nałożyłam właśnie Liquid Gold, potem ten olejek Sunday Riley, to jest Luna. Wrzucę Wam wszystkie linki pod spodem, a na wieczór oczywiście to zmyłam jeszcze raz, zrobiłam maskę i pokazywałam Wam ostatnio Tutaj? Czy na... Nie, chyba tu na YouTubie Wam pokazywałam, że zamówiłam sobie ten zestaw z Aurelia Skincare i to jest taka seria probiotyczna, naturalna, która ma głównie przywracać naturalną barierę skóry, tak jakby przywracać równowagę, łagodzić, koić. I powiem Wam, że jak na razie jest ok. Ale jeszcze nie wiem, nie będę na razie wydawać wyroków, bo jeszcze chwilę muszę tego poużywać. Zobaczymy. Jest ok. Faktycznie ta buzia jest taka ukojona i w ogóle zobaczcie, że nie wiem, czy teraz widzicie różnicę, ale wydaje mi się, że to widać, że no wiecie, miałam nieprzespaną noc, gdzie źle się czułam i generalnie no po prostu tak czułam się, jakbym była chora i nie przespałam nocy. A teraz zobaczcie, że po tych czterech produktach, które nałożyłam, to wyglądam, jakbym była taka wyspana, odmłodzona i w ogóle mimo, że mam tutaj tłuste włosy związane w kitkę, bo nałożyłam strasznie dużo sobie tych olejków na buzię. Generalnie nie mam makijażu i nie wyglądam też jakoś świetnie. Zobaczcie, że ta skóra jest taka... No i to właśnie te dwa produkty coś takiego robią. Także jak potrzebujecie takiego... Jak widzicie, że wasza buzia jest taka poszarzała też, że na przykład nakładacie pielęgnację taką nawilżającą. Sorry, poprawiam sobie, ale ta bluzka mi cały czas jakoś tak spada. Nakładacie pielęgnację taką nawilżającą, a nic wam nie pomaga dalej. Ta skóra jest jakaś taka, wiecie, podrażniona i nienawilżona odpowiednio. To może potrzebne wam jest złuszczanie w postaci takiego właśnie produktu jak ALPHA-H Liquid Gold i to naprawdę bardzo pomaga. Generalnie musicie sobie o tym poczytać, ale to naprawdę ma takie mega wszechstronne działanie, a też tak tej skóry nie drażni i moim zdaniem naprawdę ładnie wygląda, jak taka buzia jest odświeżona. Także tak, kochani, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszego vloga. Przepraszam, że nie był jakiś fascynujący, ale też chciałam zvlogować ku pamięci, jak się czułam po szczepionce i no i to tyle. Także jak się zaszczepicie, to odpoczywajcie, nie róbcie tak jak ja, nie sprzątajcie całego mieszkania, <laughs> tylko sobie odpocznijcie, oszczędzajcie się. No i tyle. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło, widzimy się jutro.